Zanim w ogóle zaczniemy instalować nasz Facebook Pixel, musimy ustalić dwie ważne kwestie. Po pierwsze, to już nie jest Facebook Pixel, tylko Meta Pixel, a po drugie, nie znajdziesz go w pikselach, tylko w zestawach danych. Wiem, to trochę może brzmieć dziwnie, ale już wszystko tłumaczę. Na samym początku, aby zainstalować nasz Meta Pixel, musimy go utworzyć, a tak właściwie to musimy utworzyć nasz zestaw danych. Żeby to zrobić, musisz zalogować się do swojego portfolio firmowego, czyli do swojego business managera, do swojego business suite'a, czyli do miejsca, w którym zarządzasz wszystkimi zasobami, czyli stronami i kontami reklamowymi. To jest Twój panel sterowania, w którym będziesz mógł zarządzać pikselami i zestawami danych. Zaloguj się więc do portfolio firmowego, dla którego chcesz utworzyć nowy zestaw danych. Następnie z panelu po lewej stronie wybierz źródła danych oraz pozycję zestawy danych. Jak widzisz, moja lista jest pusta, więc klikam dodaj. Nadajesz nazwę swojego zestawu danych i tu ponownie dbamy o higienę naszego business managera, nadajemy sensowną nazwę. Pamiętaj, że będzie ona widoczna zarówno dla Ciebie, jak i dla innych osób, którym udzielisz dostępu do tego zestawu danych. Odradzam nazewnictwo typu Pixel jeden, Pixel dwa, Pixel testowy, Pixel trzy, bo w przypadku kiedy masz jeden pixel, a tak właściwie to zestaw danych, to wszystko jest jasne, ale w momencie kiedy masz ich pięć, to robi się problem. Moja praktyka jest taka, że zestawy danych nazywam stroną, której one dotyczą. Jeśli jest to jedna z pierwszych instalacji Pixela w Twoim wykonaniu, a skoro oglądasz te nagranie, to zakładam, że tak jest, to rekomenduję odznaczenie tego checkboxa i klikamy Utwórz, aby utworzyć zestaw danych. Nasz zestaw danych został utworzony. Możemy od razu przypisać osoby, które mają mieć do niego dostęp i mają mieć możliwość zarządzania naszym zestawem danych, a następnie w prawym górnym rogu kliknij ikonę trzech kropek i wybierz pozycję Otwórz w menedżerze zdarzeń. Z menu, które Ci się wyświetli, wybierz drugą pozycję Konfiguracja Pixela firmy Meta. Wybieramy pozycję Zainstaluj kod ręcznie, kopiujemy kod i mamy instrukcję Dodaj kod podstawowy do nagłówka witryny internetowej. W dalszej części tego nagrania pokażę Ci, jak zainstalować Meta Pixel w trzech różnych C M S-ach. Zaczniemy od Framera. Jest to C M S, który dopiero zyskuje popularność w Polsce. Aby zainstalować Pixel na stronie, którą zrobiłeś we Framerze, albo zrobił ją sobie klient, whatever, przechodzimy do dashboardu na stronę główną Framera, wybieramy projekt, czyli stronę, dla której chcemy zainstalować Meta Pixel, klikamy trzy kropeczki, Open Settings.
Od razu będziemy w ustawieniach, zjeżdżamy sobie na dół i zgodnie z facebookową instrukcją wklejamy kod na dole sekcji nagłówka, czyli w sekcji head, end of head tag, czyli końcówka tagu head. Klikasz w wolną przestrzeń, no i ja nic nie mogę zrobić, bo jestem na wersji darmowej, ale jeśli ty jesteś na wersji płatnej, no to będziesz mógł wkleić tu kod. Klikasz kontrol V albo Command V, no chyba nie muszę cię uczyć wklejać, nie? To jest jakby proste. Później klikasz Publish, no i masz zainstalowany Meta Pixel na swojej stronie framerowej. Przyznaj, że proste. W międzyczasie serdecznie zapraszam cię na mojego Instagrama, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Dzielę się tam wiedzą na temat reklam na Facebooku i ogólnie wiedzą na temat lead generation. Wkleiliśmy kod Pixela na naszej framerowej stronie, klikamy kontynuuj. Możemy zaznaczyć włącz automatyczne dopasowywanie. Klikamy dalej, przejdź do przeglądu Pixela. OK. Teraz pora na instalację Pixela na najpopularniejszym w Polsce C M S-ie, czyli na WordPressie. Jesteśmy teraz na naszej WordPressowej stronie. I najprostszą metodą, taką najbardziej noob-friendly metodą na instalację Meta Pixela jest zainstalowanie dodatkowej wtyczki. Wchodzimy sobie do sekcji wtyczek, dodaj wtyczkę. Szukamy wtyczki Pixel Your Site. Jest to wtyczka, która ma autoryzację od samego Facebooka, z-, więc zaleca się jej użycie. Klikamy zainstaluj. Kurde, chyba każdy zna kogoś, kto ma stronę na WordPressie. Napisz w komentarzu, na jakim C M S-ie ty masz stronę. Dobra, włącz. OK. Jak widzisz, w panelu po lewej stronie mamy nową pozycję Pixel Your Site. Przechodzimy sobie do Dashboard. Click for Settings przy ikonie Facebooka. Włączamy Conversion A P I, włączamy dopasowywanie zaawansowane i tu musimy wkleić jedynie nasze I D. Nie cały kod, tak jak było w przypadku Framera, ale samo I D. Można je w prosty sposób znaleźć w naszym menedżerze zdarzeń. Wchodzimy w ustawienia, identyfikator zestawu danych. Nasz identyfikator zestawu danych jest również naszym metapixelem. Wystarczy, że w niego klikniemy, aby go skopiować. Wracamy do WordPressa, wklejamy nasze I D, wracamy do menedżera zdarzeń, zjeżdżamy sobie delikatnie na dół. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, to tu. Skonfiguruj bezpośrednią integrację, wygeneruj token dostępu. Klikamy sobie wygeneruj token dostępu. Token został wygenerowany. Ponownie wystarczy kliknąć, aby go skopiować. Wracamy do naszego WordPressa i wklejamy nasz wygenerowany token. I teraz wystarczy, że klikniemy zapisz ustawienia.
Teraz ostatnia ofiara na naszej liście, to znaczy ostatni C M S, który omówimy w tym nagraniu. Jest to EasyCart, bardzo popularne w Polsce narzędzie, swoją drogą polskie narzędzie. Narzędzie do sprzedaży online. Tu instalacja przebiega bardzo prosto, nie musimy instalować żadnych wtyczek, musimy jedynie wkleić kody analityczne w zakładce Analityka, a zakładkę Analityka znajdziesz w menu Sklep, ustawienia sklepu, Analityka. Teraz podobnie jak w przypadku WordPressa wklejamy jedynie Facebook Pixel, wklejamy token Facebooka i nasz Meta Pixel został wklejony. Mamy coś, czego nie widzieliśmy we wcześniejszych C M S-ach. Wysyłaj zdarzenie Add to Cart, wysyłaj zdarzenie,
Initiate checkout.
wysyłaj zdarzenie Purchase. No właśnie, sama instalacja Pixela nic nam nie da. Pozwoli nam jedynie mierzyć ilość wejść na stronę. Abyśmy w pełni mogli wykorzystać potencjał Pixela, abyśmy mogli mierzyć konkretne zdarzenia i optymalizować pod kątem tych zdarzeń nasze kampanie, musimy je utworzyć. I mam tu na myśli tworzenie zdarzeń. O ile EasyCart robi to za nas i wystarczy, że włączymy nasze zdarzenia, a następnie klikniemy zapisz. Ja kliknę anuluj, ale dlatego, że już je mam. Ty nie klikaj anuluj, bo nie zadziała. O ile w EasyCart wystarczy kliknąć zapisz, to w przypadku WordPressa czy Framera tak nie będzie. Musisz te zdarzenia skonfigurować ręcznie. Jak? Już Ci pokazuję, bo sprawa jest bajecznie prosta. Ponownie jesteśmy w naszym menedżerze zdarzeń. Chcąc skonfigurować nasze zdarzenie, musimy kliknąć opcję Otwórz narzędzie do konfiguracji zdarzeń. Wyskoczy nam pop-up i w adres U R L witryny internetowej wklejamy adres U R L witryny internetowej, dla której chcemy utworzyć zdarzenie. Pyk, wklejamy, pyk, dodaj zdarzenia. Ojcz, dobra, nikomu nie mów, niech to zostanie między nami. Ok, jest mój landing page. Co prawda wymaga kilku poprawek, ale jest już w stu procentach gotowy do generowania leadów. Jednak, abyśmy te leady mogli generować, musimy skonfigurować zdarzenie, jakim jest przesłanie formularza kontaktowego. Jeśli wszystko zrobisz tak jak ja na nagraniu, to w lewym górnym oknie wyskoczy Ci pop-up, który umożliwi konfigurowanie zdarzeń. Jak widzisz, ja mam tu formularz kontaktowy i żeby wypełniony formularz kontaktowy przesłać, trzeba kliknąć przycisk Prześlij. Dlatego wybiorę teraz opcję Monitoruj nowy przycisk i zaznaczę mój przycisk Prześlij. Jako zdarzenie konwersji wybiorę kontakt, wybieramy kontakt, nie uwzględniamy wartości, klikamy potwierdź, klikamy zakończ konfigurację, zakończ, dajemy uśmiechniętą minkę.
To jest opcjonalne. Prześlij. Gotowe. Warto przetestować, czy nasze zdarzenie zostało skonfigurowane poprawnie. Przejdziemy do zakładki Testowanie zdarzeń. Potwierdź prawidłową konfigurację zdarzeń w witrynie internetowej. Automatycznie wstawił się link strony, dla której ostatnio konfigurowaliśmy zdarzenia. Klikam testowanie zdarzeń. Automatycznie otworzy mi się nowa strona. OK. Beka, jak ktoś ma takiego maila. To oznacza, że formularz został wysłany. Wróćmy do menedżera zdarzeń. I tu powinny być zdarzenia, ale ich nie ma, więc ja odświeżę stronę. OK. Mamy page view, ale nie mamy wysłanego leada. No, coś tu poszło nie tak. Nie ma co się łamać. Odświeżymy stronę. Zdarzenia mogą być opóźnione. OK. Dobra, mamy page view, ale nadal nie mamy naszego zdarzenia lead. Ok, widzimy się chwilę później. Znaczy dla Ciebie to jest chwila, dla mnie minęła cała noc, musiałem wstać i rozchodzić fakt, że to nie działa. Ale sprawdźmy, czy po kilkunastu godzinach coś się zmieniło i czy nasza konwersja jest prawidłowo zliczana. Więc przejdziemy sobie do testowania zdarzeń, rozwiniemy menu testowe. Podpowiada nam się już link naszego landing page'a. OK. Please działaj. Błagam, działaj, błagam. Prześlij. OK. Mamy to. Nasza konwersja działa. Kurczę, mamy to. Widzisz, wystarczyło poczekać kilkanaście godzin. Ale co w momencie, jeśli w Twoim przypadku tak nie będzie? Co w przypadku, kiedy taka konwersja na kliknięcie przycisku działać nie będzie? Jest na to rozwiązanie. Możemy śledzić sobie konwersję na podstawie wyświetlenia strony, na podstawie adresu U R L. Nasza obecna konwersja wywoływana jest poprzez kliknięcie przycisku Prześlij w formularzu kontaktowym. Natomiast możemy ustawić konwersję w taki sposób, aby ona była zliczana w momencie, kiedy użytkownik trafi na daną stronę. W naszym przypadku, w przypadku naszego formularza kontaktowego, jest to strona Thank You Page. Jest to strona z podziękowaniem za przesłanie formularza kontaktowego. Tu możesz zobaczyć, jaki jest adres naszej strony Thank You Page. Nie musimy kopiować go całego, musimy skopiować tylko fragment linku, który jest unikalny dla strony z podziękowaniem. W tym przypadku będzie to T H X, skrót od thank you jak coś. Wracamy do menedżera zdarzeń i przejdziemy do konfigurowania konwersji, która będzie zliczana na podstawie wyświetlenia strony z podziękowaniem. Aby to zrobić, przejdziemy do zakładki Niestandardowe konwersje, wybierzemy opcję Utwórz niestandardową konwersję Nadamy nazwę naszej konwersji lead landing page. Źródło danych, stąd wybieramy Pixel. Pixel masz prawdopodobnie jeden, więc podstawi się automatycznie prawidłowy. Źródło działania witryna internetowa, zdarzenie cały ruch U R L. Wybierz swoją kategorię. Z rozwijanej listy wybieramy kontakt. Chyba że konfigurujesz inną konwersję niż kontakt, wtedy wybierasz zdarzenie optymalizacji, wybierasz konwersję odpowiednią dla tej, którą konfigurujesz. I reguły U R L zawiera, wpiszemy sobie w sumie tak, thank you. OK, utwórz, gotowe. Ok, gotowe, skonfigurowaliśmy konwersję niestandardową, która będzie wywoływana w momencie wyświetlenia użytkownikowi naszej strony Thank You Page. Jak widzisz, instalacja Meta Pixela oraz konfiguracja zdarzeń to nie jest nic skomplikowanego. Jeszcze raz zapraszam na swojego Instagrama Digital Stypek, do którego link znajdziesz pod tym nagraniem. Z mojej strony to wszystko. Udanej zabawy z Pixelem. Elo!